Witamina A jest odpowiedzialna za bardzo wiele kluczowych funkcji w organizmie. Między innymi odpowiada za utrzymanie zdrowia oczu, dobrym wzroście kości i zębów, wspiera organizm podczas infekcji oraz utrzymuje prawidłowy stan skóry, włosów i paznokci. Niedobór witaminy A bardzo rzadko występuje w krajach rozwiniętych, natomiast w krajach rozwijających się jest to całkiem duży problem. Niedobór objawia się poprzez następujące symptomy. Ślepota zmierzchowa, potocznie zwana kurzą ślepotą, czyli zaburzenie widzenia w warunkach słabego oświetlenia, zmniejszona odporność, co za tym idzie, częstsze infekcje, suchość oczu i spojówek, brak apetytu, trądzik, łamliwość włosów i paznokci. Witaminę A możemy między innymi znaleźć w tranie, wątróbce wołowej, w żółtkach jajek, w mleku oraz takich warzywach jak marchew czy dynia. Witaminę A można przedawkować, a objawy przedawkowania to między innymi nadpobudliwość, bóle głowy, nudności, zmiany skórne o żółtawym zabarwieniu, światłowstręt. Przedawkowanie witaminy A najgroźniejsze jest głównie dla kobiet w ciąży, ponieważ zbyt duże stężenie witaminy A jest toksyczne dla płodu i może prowadzić do rozwoju wad wrodzonych.